A, czekajcie, bo chciałem się... Dobrze. Dobrze. Jak nie? Źle? No jasne, a ty umiałbyś sam? Na pewno nie. Jeden z członków Gwiezdnej Floty dokonuje zamachu na budynek archiwum. Jak zwykle cwańszy od innych kapitan James Kirk domyśla się, że to dopiero początek kłopotu. Załodze U S S Enterprise przyjdzie zmierzyć się z wrogiem groźniejszym niż kiedykolwiek. Jakim cudem film, który na tak gigantyczną skalę stosuje efekt flary, może nosić podtytuł W ciemność? Ale to nieważne, refleksy światła robią naprawdę świetne wrażenie. Nawet narzekający na aktorstwo Chrisa Pine'a nie mogą twierdzić, że młody aktor nie sprawdza się w roli Kirka. Do tego mechaniczny Zachary Quinto, Zoe Saldana, Simon Pegg, automatycznie rozśmieszający swoim akcentem Anton Yelchin i Benedict Cumberbatch o głosie głębszym niż cierpiący na raka krtani Batman Nolana. I klasyczna Star Trekowa muzyka. Naprawdę trudno domagać się więcej. W ciemność Star Trek to film zrobiony przez najlepszego z rzemieślników, któremu Bóg przy okazji nie poskąpił talentu. Gdy mamy się przejmować, przejmujemy się. Gdy mamy się śmiać, śmiejemy się, a przez cały czas doskonale się bawimy. Jasne, że czegoś zabrakło, że nie jest to film idealny, ale kontynuacja Star Treka sprzed czterech lat okazała się równie porywająca co część pierwsza. Star Trekowym fanatykiem nigdy nie byłem i dlatego z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że W ciemność Star Trek to film, który spodoba się nie tylko fanom serii, którzy przecież po reboocie dali Abramsowi swoje błogosławieństwo i kluczyki do U S S Enterprise, ale też tym, którzy fanami Star Treka nie są, a nawet w ogóle nie przepadają za filmami tego typu. Kimkolwiek jesteś, nie masz szans, aby nie bawić się wyśmienicie. Według pierwszych plotek za nowe Gwiezdne Wojny zabrać się miał jeden z moich ulubionych reżyserów ostatnich lat, odpowiedzialny między innymi za Gwiezdny Pył czy Kick-Assa, Matthew Vaughn. Dziś już wiemy, że robić je będzie J J Abrams. Po dwóch Star Trekach wszyscy możemy być spokojni. Moc będzie z nim. Beam me up, Scotty!